Ruszy modernizacja Wieży Ziębickiej. Nowy blask średniowiecznej perły Nysy. Hej, hej, witajcie, z tej strony Miłar Kokoszka, redaktor portalu Nysa. Nysa nie zwalnia tempa w odświeżaniu swoich zabytków. Jak poinformował na swoim profilu facebookowym burmistrz Nysy Kordian Kolbiarz, dzięki pozyskanemu dofinansowaniu z Unii Europejskiej już wkrótce rozpocznie się modernizacja Wieży Ziębickiej oraz rewitalizacja przestrzeni publicznej na skwerze Bożogrobców. Przetarg na prace budowlane ruszy w ciągu kilku dni. W ramach inwestycji odnowiona zostanie cała wieża, a jej wnętrze zyska zupełnie nowe funkcje. Znajdą się tam atrakcje przygotowane specjalnie dla zwiedzających. Dzięki temu Wieża Ziębicka stanie się nie tylko pomnikiem historii, ale także miejscem tętniącym życiem i otwartym na mieszkańców oraz turystów. Wieża Ziębicka to jedna z najbardziej charakterystycznych budowli miasta. Wzniesiona w 1350 roku w stylu gotyckim, stanowiła część średniowiecznych murów obronnych Nysy. To czterokondygnacyjna ceglana budowla, w którą w XVI wieku podwyższono, a w XIX wieku rozbudowano. Niepowtarzalnym elementem wieży jest renesansowa rzeźba Lwa Ziębickiego umieszczona we wnęce nad wejściem w 1922 roku. Według lokalnej legendy figura miała być trofeum zdobytym podczas wyprawy wojennej mieszczan nyskich do Ziębic w 1489 roku. Modernizacja wieży i zagospodarowanie okolicznej przestrzeni to kolejny krok w kierunku ożywiania zabytkowej części Nysy. To również doskonała okazja, by przybliżyć mieszkańcom i turystom bogatą historię miasta w nowoczesnej i atrakcyjnej formie. Już wkrótce Wieża Ziębicka, symbol średniowiecznej Nysy, zyska nowe życie, stając się jeszcze jednym powodem do dumy dla Nysan i magnesem dla odwiedzających.